Dzisiaj pierwszy mecz w Ekstralidze, wielkie wydarzenie dla nas, ale z racji tego, że zasłużyliśmy na tą Ekstraligę, jesteśmy przygotowani, to tak samo możemy mocno powalczyć. I dzisiaj się spotykamy na wyjeździe yy, i walczymy o każdy punkt. Power! Power and smile. Dajemy. Kto wygra? Wściekły jestem, że, że przegraliśmy wygrany mecz, bo ten mecz w zasadzie powinien być dla nas wygrany, gdyby nie złośliwość rzeczy martwych. Prawdopodobnie te dwa punkty z nawiązką byłoby dla nas. Jestem zły, bo wszyscy zadowoleni są tutaj na miejscu i kibice i tak dalej, że było piękne widowisko, tak, tylko no, nie chciałbym, żeby to było tak, żeby nam weszło to w krew, że pięknie przegrywamy, robimy ładne widowisko, a punktów nam brakuje.
No ja jestem bardzo zadowolony w ogóle z chłopaków, bo każdy ze siebie da wszystko, a jak mówię, no delikatnie trzeba jeszcze tego szczęścia i będzie dobrze, ale na pierwszy mecz ekstraligowy mi się wydaje, że dobry wynik zrobiliśmy, oprócz tego ostatniego biegu piętnastego, bo, bo faktycznie nie mieliśmy dobrego startu i, i widać, że prędkość już może chyba delikatnie brakowała w motocyklach naszych. No i trzeba z tego wyciągnąć wnioski i wydaje mi się, że będzie coraz lepiej.
No nie byliśmy faworytami, nikt nas nie podejrzewał, że może być tak napięty wynik. Pokazywali, pokazaliśmy tylko, że nie jesteśmy beniaminkiem, który wejdzie, spadnie, tylko będziemy się bić o wyższe cele, może i nawet o play-off.
No, pokazaliśmy pazur, pokazaliśmy wilcze zęby i, i, i walczyliśmy do końca. Niestety, pff, przepraszam, że, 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 że tak, sta, tak się stało w ostatnim biegu, że no, nie dowiozłem te punkty, które by miałby dowieść i Zła korekta, źle odczytałem tor w tym ostatnim biegu, no i nie dowiozłem. Chociażby ten meczowy remis.
Ten mecz pokazał, że jesteśmy drużyną, która potrafi walczyć w Ekstralidze bez względu gdzie jedzie. Tak? Przyjechaliśmy do jaskini Lwa, no może niech będzie byka, który zdobywał Mistrzostwo Polski wiele razy w ostatnich latach i radzimy sobie całkiem dobrze.
Następnym razem.